Cześć, tu Darek z kanału doktor E-Bike. Zapraszam Was na mój przejazd odcinka specjalnego numer dwa na Enduro Trails E W S Gold Qualifier, podobno najdłuższego w historii polskich zawodów Enduro. I proszę nie puszczajcie tego dzieciom, ponieważ podczas mojego przejazdu używam dużo wulgarnych słów. Zawody przeszły do historii, ale smrodek pozostał. Sugeruję, aby na kolejnych zawodach wszyscy zawodnicy, którzy startują w kategorii e-bike, przestrzegali regulaminu, który mówi, że e-bike powinien wspomagać do prędkości dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Tylko tyle i aż tyle. Ja wiem, że lepiej jeździ się elektrykiem rozblokowanym, ale wtedy jest to najzwyczajniej w świecie doping. Zapraszam na mój przejazd.
Kurwa, znowu nie włączyłem kamery. Ach! Dobra, idę. O S dwa. O, niestety odcinka. dwadzieścia pięć na godzinę, nie ma sensu korbić, ale coś tam korbie, ale idę na odcince. Nie będę dużo gadał, bo muszę się skupić na O S-ie. O fuck. Idziesz, idziesz. Nie hamuj, trzymaj. Kolejne. Korba. Dobra, na siodle. Do góry. O, silnik zadziałał. Czyli jestem na granicy dwadzieścia pięć, korba, korba. No i lecę sobie dwa pięć. I jest fajnie. Dawaj, dawaj. Co chwilę mi odcina i jest. Pytanie, kurwa, gnieść na dwa sześć, czy oszczędzać siły? Oszczędzam siły. Idę w limiterze. Uważaj, idę! Puść mnie, puść mnie, puść mnie. Dziękuję ci ślicznie. Ach. Znowu dwa pięć. No i nuda, jedziemy no. Banda. Hop, dawaj. Dobra, silnik ciągnie. Korba, tutaj masz moc. Dawaj, dawaj. Dawaj. Po to są elektryki, dawaj. Tutaj zyskujesz. Teraz błotny łącznik.
O, trochę się tam... O, ale tu jest pięknie. Jakie błotko, oj, oj, oj. Korba. Wkładaj korby. Dobry. Idziesz ładnie. Tutaj kolejny i odbitka, dobrze poszło. Idziesz, Dareczku, nie trzymaj hebli. Ładne zakręty. Trzymają kolejny. Dawaj, dawaj. Ale jest przyjemnie. Transferek. Tam można było skakać, ale olać to. Ale slajd. Trudno. Dobra. Nie odrabiam, jadę swoje.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Korbić czy nie korbić? O jest. Dobra, korby jakieś. Takie z przyzwoitości. O, daj. To nie była mądra linia? Ło. Tam ktoś mnie pozdrawiał. To było bardzo miłe. Siema, siema. Ale przyjemnie. Banda, wbijaj się, dobry. Ten O S daje wpalnik. Nie wiem, ile już jadę, ale trochę już jest jechane.
Dobra, otworzyłem damper teraz. Nie wiem, czy to był dobry moment. Dawaj, pump track. Dobra. Jest elegancko, siemanko, pozdrawiam. Pozdrawiam serdecznie, dzień dobry. Dobry, dobry, napierdalaj! Idziesz. No ale jest przyjemnie. Uh! Korba. No i odcinka i po korbie.
To jest?
Żyje. Odcinka, odcinka, odcinka. Olać to. Trochę mi żal, bo część stawki oficjalnie mówi, że idzie ze speedboxami, a ja frajer jeden sam na... No nie sam, nie sam. Ale trudno. To lubię. Hop. Do bandy, dobrze. Może nie wysoko. Pięknie, Darek. No może nie pięknie, ale nie najgorzej. Uhu. Hopa. Dawaj. trzydzieści trzy, trzydzieści jeden. O, i dopiero mamy silnik, słyszycie? Trudno. No kurwa, muszę ponarzekać, jestem Polakiem. Ale zajebisty O S. Najdłuższy w historii. Lecę sobie dwa pięć. Jest słodziutko. Chwila odpoczynku. Skupienie. Zaraz będzie ukochany dębowiec. Dawaj. Korba. Limiter, nie ma sensu więcej. Lecę pod górę dwa pięć. Dawaj, Dareczko.
Dawaj tym naturalnym pumptrackiem. A, za duże ciśnienie, ale trudno. Korba. Transferek. Hopa, siadła na luzie. Korba. Hopa, siadła. No i dwa pięć, co zrobisz? Uhu. Plecy bolą. Korba, masz wspomaganie teraz. O, postawiło mnie to na kierownicy troszkę. Idziesz, idziesz, idziesz. Dawaj. Troszkę za szeroko, jebać. Tutaj mądrze Darku siadło. No i mięciutko, fajnie. Pleców nie czuję. A to chyba dobrze. Korba.
Dobra linia, ładnie siadło. Ło, śliznęło, ale ustałem. Zmęczenie narasta, ale nie jest źle, o. Te korzenie takie w najgorszym kurwa momencie są. Przepraszam. Dawaj, dawaj. Tutaj piec po tych korzeniach, dobry. Idziesz. Korba. Mój ukochany fragment. Hopa, ło.
Dajesz radę!
Widzieliście, co tu Olins robi? Kurwa, nie ma tematu. Dobra, jestem zmęczony, nie będę ukrywał, że nie, ale napierdalamy. Przepraszam. Tutaj trzeba skrót zrobić. Tak jak Bartek pokazywał. Pięknie. Daleko ten przede mną? Dawaj. Idziesz. Korba młody. No, nie taki młody. Dociąż przód. Banda utrzyma. Dawaj. Dawaj, końcówka.
Zmieniona taka linia jest, na samej górze Grabara. No, no, tam też mogę jechać. Kamieniem. No, a ja nie, nie pamiętałem i...
Mnie też ściągło. Mnie ściągło. Ja pamiętałem, ale i tak mnie ściągło.
Powiem, dołek, tam jest taki dołek, że nabrałem prędkości od razu na górę. To jest lepiej, w ogóle tego drzewa jest lepiej To jest taki kurwa bardziej płynniejszy i fajniejszy, nie? Ale ta ściana jest straszny film, nie? No. No, jedź, nie stawaj, no, jedź, jedź, nie zatrzymuj się. Kurwa, jeden na plecy, jeden kurwa, jak w filmach ten, no. Ten lejk.